Witam Cię, Irku.
Witam.
Słuchaj, ostatnio rozmawialiśmy e, trochę o tej pandemii, o tych szczepionkach i tak dalej, no i e, mówiłeś tutaj, że no, ludzie nie chcą się szczepić, tak? E, Im młodsi są, tym mniejsza, mniejszy odsetek jest zainteresowany szczepieniami. To może odpowiesz mi na takie pytanie, jak sprawić, żeby nasz naród chciał się zaszczepić? Jakich metod używać do tego? Jak myślisz?
No nie do końca jest tak, jak powiedziałeś, bo to statystyka, którą przytaczałem, to pokazuje, że najchętniej, że ludzie, którzy najchętniej deklarują, że się zaszczepią, i to jest prawie siedemdziesiąt procent, to jest w wieku do między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt lat. A w wieku ponad osiemdziesiąt procent spada to już gwałtownie tylko do sześćdziesięciu procent. W wieku do sześćdziesięciu dziewięciu mamy pięćdziesiąt trzy jakiś procent chętnych do zaszczepienia się. A więc to nie czym starsi, tym bardziej chętni, tylko, tylko powiedzmy ci, którzy jeszcze <laughs> może z racji wieku, czyli do tej osiemdziesiątki <laughs> nie zdziecinieli całkiem na starość, a więc ci są najchętniejsi do szczepienia. Jeszcze się boją, a jeszcze nie zdziecinieli, no a ci starsi niestety z nimi jest kłopot. A też przytaczałem statystykę, czyli kto statystycznie najczęściej umiera, to ci najstarsi umierają, czyli ponad osiemdziesiąt lat, co czwarta osoba zakażona, co czwarta, co piąta umiera, później w tej niższej stawce umiera, wiesz co, siódma, co ósma, no i później, później, później już to coraz lepiej. No ci do pięćdziesiątego roku życia praktycznie prawie nie umierają. Te osoby prawie nie umierają. No i wiesz, i też żeśmy mówili o tym, że mamy bardzo duży kryzys, że szykuje się dosyć duży kryzys szczepionkowy, bo jeżeli, jeżeli per saldo spojrzymy przez pryzmat statystyki, ile osób deklaruje, że się chce zaszczepić, no to mamy niewiele, a może nawet nie mamy nawet pięćdziesiąt procent. Przy wymaganych do tej tak zwanej odporności stadnej potrzebujemy minimum siedemdziesiąt procent. A więc wiesz, dwadzieścia procent społeczeństwa będzie stanowiła dziurę, a tak naprawdę pięćdziesiąt procent będzie niezaszczepionych.
Mhm.
Jeszcze raz wrócę do ostatniej tezy. Ta statystyka w ogóle nie obejmuje dzieci i młodzieży poniżej osiemnastego roku życia. Jeżeli ich dołożysz po stronie nieszczepionych, no to już się ta pula niezaszczepionych robi tak duża, że o żadnej odporności stadnej nie ma mowy i w ogóle wyobrażania sobie, że będziemy mieli jakąś odporność, nie ma mowy. No jak tych ludzi, wiesz, namówić do szczepienia?
No właśnie.
No i ostatnio staje się coraz bardziej głośny i popularny paszport szczepionkowy.
Ja myślałem, że...
Czyli, że
Poczekaj. Ja myślałem, że będziemy wracać do tych czasów, jak... Nie wiem, czy pamiętasz takie sędziwe lata, lata dziewięćdziesiąte, jak był tak zwany paszport Polsatu.
On też miał pewne uprawnienia.
Jak co było?
Paszport Polsatu, słyszałeś o czymś takim?
A tak, coś tam słyszałem, wiesz, ale ogólnie, wiesz, staram się jak najmniej telewizji oglądać, także...
Ale to było w latach dziewięćdziesiątych, słuchaj, to stare czasy.
Tak. A co paszport Polsatu dawał?
Jakieś uprawnienia, już nie pamiętam dokładnie teraz, ale był taki, śmia-, śmiali się wszyscy, wszyscy z tego, że jak masz paszport Polsatu, to cię wszędzie, wszędzie wpuszczają, nie? To może wiesz, może tutaj Solorz chce tutaj doprowadzić do tego, żeby wiesz, wszyscy mieli taki paszport.
A może nie, nie, ja myślę, że to był sprytniejszy plan. Solorz sprzedał know-how.
O, widzisz? Będzie zarabiał na licencji.
<laughs> Nie ma to jak pomyśl, pomysł sprzedać za kupę, kupę pieniędzy, wiesz. <laughs> A słuchaj, ten, ten paszport, ten nowy paszport, co go będą wydawali, no to wydawali go będą, wiesz, z myślą przede wszystkim, tak sobie myślę o podróżach, no nie?
Mhm.
No bo paszport to w ogóle się kojarzy, wiesz, z ruchem, ruchem granicznym, a więc podróże, no podróże, wiesz, po, po lato, słońce, podróże, a więc rzeczywiście symbolem, wiesz, na tym paszporcie to powinno być słońce.
No tak, i było wtedy.
No i wtedy też było właśnie, właśnie do tego mówię, że wzorzec, wzorzec paszportu to już mamy nawet zrobiony, no nie?
Wtedy logo, logo, logo Polsatu było tam w sumie do tej pory. Tak.
<laughs> Nie trzeba kombinować, logo już jest. <laughs> Jak jeszcze popatrzysz, że wiesz, Polsatu i Polski to też ma dużo wspólnych liter, no chłopie, jesteśmy prawie w domu.
No idealnie wręcz bym powiedział.
<laughs> Dokładnie, wiesz. Wracając, wiesz, do tego, jak rozpromować, no, no rozpromować, wiesz, bo to, to trzeba promocję tego zrobić, tego całego szczepienia, no to yy, jeden taki wtręt, wiesz, rozmawiam dużo z ludźmi w różnych, w różnych rocznikach o tych szczepieniach i wiesz co, i powiem ci, że jestem, kurczę, zdegustowany, bo ludzie, którzy, no wydają mi się, że są mądrymi ludźmi, wiesz, prowadzą swoje firmy, prowadzą, no naprawdę, wiesz, to, to nie są ludzie od przysłowiowej łopaty czy od wideł, tylko wiesz, ludzie, którzy coś tam mają. No kurczę, cała masa z tych ludzi deklaruje, że się nie będzie szczepiła.
A wiesz dlaczego?
Mało tego, poczekaj sekundkę, mało tego, yy, oni mają w sobie jakąś agresję wewnętrzną do tego szczepienia. Oni nie potrafią normalnie powiedzieć, nie, wiesz, ja to się nie będę szczepił, myśl, moje zdanie jest takie, że to nie zadziała, tylko wiesz, to jest uuu, uuu, kurczę, jeszcze by pobili, wiesz, jakby z pięciu było na jednego.
Mhm.
Ty, no nic ja z tego nie rozumiem.
Ja ci mogę wytłumaczyć, o co chodzi.
Wytłumacz.
No słuchaj, no, no niestety, no ale... No co jak co, nasz rząd jest dobry w propagandzie, natomiast szczepionki im w ogóle nie wyszły i w ogóle ten cały COVID. Okazało się to jedną wielką klapą. No i e, jakby, znaczy jeżeli chodzi o P R, mi chodzi w ogóle, wiesz, zarządzanie tym wszystkim. Natomiast Ja jak patrzę z własnej perspektywy, no to dla mnie coś tutaj jest nie do końca tak, jak być powinno, tak? Bo wiele rzeczy po prostu to, co oni robią, to ręce, że tak powiem, opadają i no i to też ma wpływ na to, jak się do tego podchodzi, do tego szczepienia.
Czyli, czyli mówisz, że po prostu wiak, brak wiary społecznej w to, w deklaracje rządowe, no nie?
Po pierwsze, to po pierwsze, po dru- bo to jest pierwszy, najważniejszy punkt, tak?
No, tak, no.
Natomiast też jest brak wiary, że to to wszystko, ta cała pandemia nie jest tak naprawdę tą prawdziwą pandemią, bo ona jakby nie patrzeć jest trochę nadmuchana i tutaj się też nie ma co oszukiwać. No i teraz też ludzie patrzą na to, że wiesz, że tutaj może być taka sytuacja, że coś im wstrzykną, co faktycznie nie jest przetestowane. No bo to wiadomo, że to nie jest przetestowane. Tak naprawdę teraz dopiero testujemy na tych wszystkich ludziach e, tą szczepionkę, gdzie no przy te, takiej ilości ludzi nikt nie, nie testował, tak? A my się szczepimy i jesteśmy tak naprawdę królikami doświadczalnymi w tym momencie. I to też ma wpływ na to, że ludzie tak e, się do, do tego podchodzą. I jeszcze teraz wyskakują teksty typu jakieś tam paszporty, inne rzeczy, że oni będą im wolność ograniczać i tak dalej. I to też miało wpływ na to, co się dzieje. Plus do tego ograniczenie działalności gospodarczej, zobacz, rząd e, ograniczył. I to też ma negatywny wpływ na tych przedsiębiorców, e, którzy no, no, w tych niektórych przede wszystkim branżach, tak, podchodzą do tego, jak podchodzą.
Znaczy, spróbuję się odnieść do, po kolei, nie wiem, czy zapamiętałem wszystkie twoje tezy, a więc po pierwsze do tego, że rządowi nikt nie wierzy, to oczywiście wiesz, rządowi nikt, nikt nie wierzy, jeszcze nie daj Bóg, jak coś się zaczyna nazywać narodowe, to już w ogóle jest symbol jakiejś strasznej porażki, wiesz, i tragedii, yy, a więc yy, szczepienia mamy narodowe, a jeszcze wiesz, to nazewnictwo, punkt szczepień powszechnych, ja pierdzielę, wiesz, kto to, kto to, kto to im podpowiada?
Dlaczego nie narodowych?
No narodowy program szczepień masz, no nie?
Ale nie, narodowy punkt szczepień powinien być.
No nie, no właśnie ci mówię, po pierwsze ten, to, to nazewnictwo takie, wiesz, z wnętrza komuny wyrwane. Skąd oni to biorą wszystko, wiesz, no dlatego ludzie, ludzie czują w tym fałsz.
No z komuny.
No oczywiście tak, to co powiedziałeś, że lockdowny, no to jest dalszy etap przeniesienia tego fałszu, no bo karmiło nas się tym, że jak zrobimy lockdowny, to przejdziemy suchą stopą, tak jak przy pierwszej fali, gdzie rzeczywiście przeszliśmy suchą stopą, wiesz, bo się, bo się udało, no nie?
Tak.
A później guzik prawda, Szwecja nie zrobiła żadnych lockdownów i zobacz, w którym miejscu jest w tej chwili, a w którym my jesteśmy, no nie?
I zobacz, co ciekawe jeszcze.
My wychodzimy, my wychodzimy w Europie najgorzej ze wszystkich krajów europejskich. No jesteśmy w czołówce tych krajów, które się dorobiły największej ilości yy, przypadków śmiertelnych, przy czym na przykład Włosi, Hiszpanie, Francuzi, Brytyjczycy to załapali to wszystko za pierwszą falą, którą przeszliśmy praktycznie suchonogą, gdzie żeśmy się chwalili, że przeszliśmy suchonogą, gdzie można było się na, na tym, co się w tych krajach, nawet nie powiem, że na błędach tych krajów, bo to ciężko mi to powiedzieć, ale na doświadczeniach tych krajów mogliśmy się nauczyć, że guzik, wiesz, wszystko dokładnie odwrotnie.
Przygotować można było się. Mhm.
Zrobiliśmy wszystko dokładnie, a w zasadzie nasz rząd zrobił wszystko dokładnie jak trzeba i nie ma co się dziwić, że ludzie się po prostu, yy, no, że ludzie stracili wiarę, wiesz, to co rząd mówi. No jeszcze, jeszcze powtarzam, wiesz, jeszcze te, te takie zarobiste na, nazewnictwo z grubej rury, które pokazuje, że <laughs> panie, my się na tym ni diabła nie znamy, dlatego ładnie żeśmy to nazwali. No nie, może ktoś uwierzy.
Tak.
No to, to już nikt nie uwierzy, już po prostu już nikt w to nie uwierzy.
Narodowy paszport szczepień. O!
Jeszcze chciałem się odnieść do tego, co powiedziałeś, że w szczepionki nikt nie wierzy, bo szczepionki są nieprzebadane i teraz dopiero przebad- jakaś tam populacja się przebaduje, no nie?
Testuję.
No i zwróć uwagę, że takim krajem, który jest taką mikro, mikrolaboratorium, to jest Izrael. Wszyscy obserwują Izrael, jak tam w Izraelu, wiesz, po, Izrael jest praktycznie już po tych szczepieniach, już jest na poziomie, dochodzi do siedemdziesięciu procent i zgadnij, ile tam dzisiaj jest zameldowanych przypadków śmiertelnych.
Mhm. Nie wiem.
Ja czekaj, ja tylko zobaczę, czy to jest dzisiaj. Nie. To, to co ja mam otwarte, to jest z piątku, czyli, czyli te statystyki nie weekendowe, czyli te powiedzmy prakty-, prawdziwe. Ile przypadków śmiertelnych może mieć Izrael zameldowanych?
Za, na COVID?
Oni mają pi razy oko dziesięć milionów ludzi, dziewięć tam z kawałkiem, my mamy trzydzieści sześć, czyli są cztery razy mniejsi.
dziesięć.
Ile?
dziesięć.
Jeden. Jeden. A ilość, ilość zachorowań?
pięćdziesiąt.
dwadzieścia siedem bodajże, jeśli dobrze pamiętam.
Symbolicznie, ale, ale, poczekaj.
Czyli oni praktycznie,
Nie. Poczekaj. Posłuchaj. Gdzie się znajduje Izrael? Ile jest tam stopni teraz?
no to ci, to samo mogę ci powiedzieć o Indiach. Gdzie są Indie?
Ale, ta, ale tam jest wilgotny klimat. W Izraelu nie ma wilgotnego klimatu.
Jak, co ty mi tu bajki opowiadasz?
No mówię ci.
Indie to są długie i szerokie, wiesz, jak cała Europa, więc klimaty są różne. A gdzie są najwyższe góry świata, wiesz, no. To, to wiesz, to nie możesz tak patrzeć.
No ja, ja jestem, mam wątpliwość.
Także słuchaj, mamy, mamy,
Wiesz co? Zobaczymy, zobaczymy w październiku.
tak, zobaczymy w październiku, masz rację. Mamy, mamy takie laboratorium w pigułce Izrael, mamy dużo większe laboratorium, czyli Wielka Brytania, Anglia, wiesz, cała.
Mhm.
No i widać tam gołym okiem, że działa, wiesz, a więc wydaje mi się, że powinniśmy w tym kierunku iść, no ale jak ludzi przekonać, wiesz, do, do tego szczepienia, więc jest pomysł zrobienia tego paszportu yy, Polsatu, tak, szczepionkowego, yy, <laughs> ze słoneczkiem.
Polsatu. Może Solorz nam dołoży parę groszy za reklamę.
Słuchaj, nie wierzę w ten paszport. Nie wierzę w ten paszport, bo dlatego, że te statystyki, które ci przeczytałem, Bo do kogo ten paszport jest kierowany? No, kierowany jest do ludzi aktywnych, pewnie młodych. Jak sama nazwa mówi, paszport kojarzy się z przejściami granicznymi, a więc w tle gdzieś tam są podróże, turystyka i inne takie rzeczy. No a takimi podróżami, turystykami, taką dalszą turystyką, wiesz, gdzieś zagraniczną, czy też w Polsce, typu z gór nad morze, no to jest zainteresowany w Polsce, nie wiem, czy nawet pięćdziesiąt procent społeczeństwa. Drugie pięćdziesiąt procent społeczeństwa nigdzie nie wyjeżdża i ma głęboko w poważaniu, wiesz, wszelakiego rodzaju paszporty, a więc paszport w Polsce obstawiam, że nie zadziała. Za to są inne techniki, takie podprogowe, robienia ludziom <laughs> wody z mózgu, czy to w dobrej sprawie, czy w złej sprawie, ale takie klasyczne, wiesz, podprogowe techniki bełtania ludziom w głowie, no nie? I to są techniki za pomocą telewizji, wiesz. No i ja powiem ci, że od początku tej całej pandemii patrzę czasami w ten telewizor, nie za często, ale patrzę w ten telewizor i w ogóle nie, nie szuka, nie widzę żadnej edukacji. No bo oprócz bełtania w głowie można też zrobić program, można też zrobić edukację, wiesz. Jak to się robi fachowo? Słuchaj, to się robi przez seriale telewizyjne. Jak zauważyłeś, w Polsce mamy wysyp najprzeróżniejszych seriali. Ci bohaterowie z nami tam żyją, ich życie się ciągnie równolegle, wiesz, oni mają te same problemy, co my mamy teraz tutaj współcześnie, no nie? I teraz gdyby, nie wiem, który serial w Polsce jest w tej chwili najmodniejszy, gdyby w tym serialu, wiesz, postawić na wątek kowida, wątek szczepienia się, gdyby to, wiesz, ci tam się zaszczepili już jakieś siedem odcinków temu, wiesz, teraz już, wiesz, łatwo by przeszli tą chorobę i by przeżyli tą chorobę, a ktoś nie zachorował, bo był zaszczepiony, czyli takie pozytywne, wiesz, bełtanie ludziom w głowie spowodowałoby, że ta część społeczeństwa, która ogląda telewizję przede wszystkim i seriale, czyli ludzie starsi, no o tych szczepieniach myśleliby na pewno dużo, dużo pozytywniej.
Ja, ja ci mogę podać inny przykład, może być bardziej ciekawy niż tobie się wydaje. A mianowicie oni opowiadają w serialu, jak to jest pięknie, że się zaszczepili i tak dalej, a tu nagle się za dwa tygodnie okazuje, że oni poumierali.
No, <laughs> ryzyko zawodowe.
<laughs> Ryzyko.
<laughs> To znaczy, jeżeli widzisz, że w serialu ktoś umarł, to, to nie szukaj nekrologu tego aktora, bo to jest, wiesz, sytuacja niezwykle rzadka. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie podpisał nowego kontraktu, wiesz, i trzeba go, i trzeba go było tam <laughs> szybciutko, wiesz, ewentualnie zaczął buntować co do kasy swoich, wiesz, kolegów aktorów, to też go tam trzeba było szybko, wiesz, spuścić.
A, no tak, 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 zapomniałem. Zginął w katastrofie.
Ewentualnie przychodził na plan nawalony, to też go trzeba szybko spuścić. No i wtedy, wiesz, wypadek, wyjazd zagraniczny, wiesz, Zaginięcie, choroba długotrwała. No na przykład jak jakiś popularny bardzo ekran, aktor kręci serial i wiesz, no kurczę, nie wiadomo co z nim zrobić na kilka odcinków, bo drugi serial w międzyczasie kręci, to albo wyjeżdża gdzieś tam, wiesz, oficjalnie i go nie ma parę odcinków, albo leży potrącony przez samochód w łóżku szpitalnym i się wszyscy nad nim tam, wiesz, martwią.
Nie, w łóżku nie.
No,
W łóżku nie, no bo to wiesz, trzeba zrobić e, e, nagranie w łóżku, nie?
nie, no domyślnie, wiesz, pokazujesz, pokazujesz szpital, że tam, wiesz, on w tym szpitalu jest, a że COVID to...
Tu byśmy wam pokazali ten szpital, ale jest tam COVID, nie można wchodzić.
Tak, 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 no to takie rzeczy się dzieją. No w każdym razie, wiesz, no nie ma takiego pozytywnego klimatu w ogóle w telewizji. Wszystko, co idzie z ust rządowych, jest, wiesz, skażone możliwością, wiesz, łajdactwa, oszustwa, kombinacji, czego tam sobie chcesz.
No to dobrze, no ale posłuchaj, no dobrze, oni tam łajdactwo, kombinacja, no to dobrze. To co ma rząd zrobić, żeby tutaj przekonać e, społeczeństwo do tego, żeby się szczepić? Poza tymi serialami, które powiedzmy tutaj zaproponowałeś, to nie wiem, może sędzinę zaprosić Annę Marię Wesołowską, nie wiem, żeby rozsądziła to, czy COVID jest, e, znaczy czy szczepionka jest okej, czy nie.
Wiesz, na razie, na razie to myślę, na razie myślę, że przede wszystkim szczepić, wiesz. Szczepić, szczepić i przez pozytywny przykład pokazywać, że wiesz, tam gdzie rejony są zaszczepione, tam ten COVID się wycofuje. Yy, wiesz, no nie przełamiesz z dnia na dzień, wiesz, takiego podejścia do społeczeństwa, które jest bardzo, bardzo otumanione i niewierzące rządowi.
Ale oni tak próbowali, zobacz, nie wiem, czy zwróci...
No to, to nic nie pomoże. To jak ty sobie to wyobrazisz, że wyjdzie Morawiecki i te swoje ręce zacznie tam na ten tłum nakładać?
Nie, nie, nie. Zobacz, co się stało, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę. Na początku, jak oni układali ten e, program szczepień, jak to będzie szczepione, kto będzie pierwszy szczepiony i tak dalej, no to wyszła pani Janda, tak, i tam kilku innych aktorów i oni wypromowali to szczepienia, no. Oni pokazali, że, że, że...
No ale, ale jak wypromowali? Słuchaj, to była promocja po prostu, to co zrobili z tymi ludźmi, to był jeden zwykły bandytyzm, wiesz, to była promocja negatywna, bo wiesz, oni mieli, prom- oni mieli się zaszczepić i mieli promować to szczepienie, wiesz, jako rzecz pozytywną.
Nie, nie. To nie o to chodziło, Irku, to nie o to chodziło. Chodziło o co innego. Jest coś tak, to się nazywa, e, że na przykład jak produkt masz niedostępny, tak, no to ludzie są w stanie za niego się bić.
Tak, no wiem.
No i oni właśnie to w ten sposób chcieli zrobić, na tej zasadzie, rozumiesz?
Wiesz,
Plus do tego, zobacz, co się dzieje. Osoba, która jest znana, która jest powiedzmy lubiana, tak, i popularna, ona o to walczyła, tak? Czyli to jest ten autorytet.
nie, jakie walczyła? Na lewuchę se załatwiała.
No ale dobrze, no to jak zwał, tak zwał, no.
Poszła na lewuchę załatwiać, bo to jest tak cenny towar i tak rzadki towar, że tylko na lewuchę możesz sobie to załatwić.
Tak. Jest taka fajna książka, możesz sobie zobaczyć, jak będziesz miał chwilę czasu, Roberta Cialdiniego.
Wiesz?
I tam jest, ono op- opisuje tam chyba dziesięć czy dwanaście metod, e, e, jak wpływać na ludzi. Bardzo fajna, a warto sobie przeczytać i to tak naprawdę działa do dzisiejszych czasów.
No nie, no to, to oczywiście, wiesz, no w każdym razie, w każdym <laughs> razie, wiesz, no to chyba muszę taki żart swój zawodowy powiedzieć.
Dawaj.
Yy, jak coś się stanie, wiesz, na, na budowie takiego, wiesz, i trzeba to wytłumaczyć, no to mój nauczyciel tego zawodu to mówił tak: Irek, nie zwalaj nigdy na ludzi. Nie zwalaj, bo człowiek się będzie bronił i w końcu, wiesz, zacznie wyciągać swoje argumenty i się okaże, że ty tak do końca to nie masz racji, no nie? Ty zwalaj na Boga. Bóg ci nie odpowie. Bóg wszystko przyjmie, Bóg jest cierpliwy. No tutaj jak zwalili na ludzi, czyli na taką Jandę, no nie, i w końcu ta pani Janda i inni jej koledzy wyszli, powiedzieli, pokazali umowy, wiesz, pokazali es em esy, że przecież ich tam zapraszali, że przecież, wiesz, im zapewniano program, że to miało być całkiem coś inaczej, a więc jak to klasyka naszego rządu od razu, wiesz, zaśmierdziało fałszywką, ta cała ich propaganda rządowa, że ci ludzie tam, wiesz, załatwiali coś, nic nie załatwiali, normalnie poszli normalnie, a później rzucono ich na żer po to, żeby osiągnąć taki efekt, jak ty mówisz. Tylko że jak wyszło szydło z worka, no to wiesz, no znowu zaśmierdziało yy, nieprawdą, nierzetelnością, a każda taka fałszywa rzecz po prostu niszczy, niszczy pewność ludzi.
No dobra. No.
Wiesz, a więc jeszcze raz wracając, szczepić, szczepić i próbować pokazywać pozytywne aspekty tego, tego życia, wiesz. To, że wręczysz jakieś karteczki pod nazwą paszport, kompletnie w to nie wierzę.
Ale to nie będzie karteczka, to będzie kod Q R, gdzie e, będzie on zeskanowany i na przykład będziesz, jak będziesz miał ten kod Q R, to będziesz mógł zaprowadzić dzieci do przedszkola.
O, o Jezu, wiesz,
I oni będą w tej grupie z kodami Q R.
wiesz to po prostu, po prostu ręce mi opadły, wiesz, jak powiedziałeś o tym kodzie Q R, o którym słyszałeś, wiesz, no ja mam swoje pięćdziesiąt pięć lat, myślę, że jestem dosyć bardzo uczony w swoim zawodzie, szczególnie bardzo uczony, biegły dosyć mocno w komputerach, wiesz, jak mi ktoś mówi kod Q R, to tylko oczy wielkie robię. No gdzieś tam wiem, w telefonie taki kod się pojawia, wiesz, jak go gdzieś, jak go gdzieś tam skąd ściągniesz, skąd ty masz ten kod ściągnąć niby, no nie?
Zobacz, z tyłu za mną jest podobny.
No dobra, ktoś ci dzieci, a dzieci przyjdą ci go ściągną, no nie? No bo tak, no bo to tak funkcjonuje, przyjdzie jakiś młody i ten,
Nie. Nie, to nie tak będzie. Będziesz miał...
nie, listonosz ci przyniesie, a ty sobie nakleisz na komputer.
Nie. Będziesz miał paszport. Narodowy paszport będziesz miał szczepionek.
A, narodowy program przekazywania kodu Q R będzie.
I on będzie ten kod... Nie. Z tyłu normalnie takie masz pieczątki, jak wyjeżdżasz, nie wiem, na Ukrainę czy gdzieś za granicę, nie?
Mhm.
Przybijają ci pieczątki, to będą ci przybijać, przyklejać kod Q R. I ten kod będzie miał datę ważności.
No tak, bo wiesz, troszkę nie pozwoliłeś mi skończyć, bo końcówka tej mojej wypowiedzi była taka, że ten kod Q R, czy tam w ogóle ten program musi być dedykowany przede wszystkim do ludzi, którzy są już poza, Systemem, wiesz, informatycznym, mając ludzi, ludzi od sześćdziesięciu, wiesz, do osiemdziesięciu lat, gdzie, gdzie czym dalej, tym trochę gorzej jest z tym całym, wiesz, informatyką.
Piąty.
Owszem, bardzo dużo ludzi nauczyło się pisać maile, przeglądać onety i inne takie typu rzeczy, ale wiesz, kod Q R, wybacz, ale to przekracza kompetencje wielu ludzi, wiesz. No ja ostatnio y, próbowałem się spisać przez internet i powiem ci szczerze, też wymiękłem. Powiedziałem do mojego młodego, ty młody, weź mnie połącz z nimi, bo ja po prostu ręce mi opadają, no nie? I będę podchodził do kolejnego spisywania się, może się uda.
No ja jeszcze nawet nie zacząłem, powiem ci szczerze. Ale chyba jeszcze czas jest, dzień wcześniej.
No wiesz, wszystkie, wszystkie te technologie są dedykowane do trzydziestopięciolatków, to tak góra, no nie? I ci ludzie, wiesz, wiedzą, co to są Q R-y, wiedzą, skąd się ten Q R bierze, wiesz, wiedzą, gdzie, gdzie w ogóle, a w ogóle gdzie ty ten telefon masz przystawić, żeby ten Q R zadziałał, no nie?
To nie ty.
Powiedz, powiedz osiemdziesięciolatkowi, weź telefon, wygeneruj kod Q R i przestaw do czytnika.
Ale nie. Nie, nie, Irek, to nie tak ma działać. Nie rozumiesz, posłuchaj. Idziesz na szczepionkę. Wbijają ci igłę tutaj w ramię, nie? Dostajesz tą szczepionkę, idziesz drugi raz, wyciągasz paszport Polsatu, tak, kładziesz im na biurko, oni ci przyklejają kod unikatowy, który dostajesz do tego paszportu i z tym paszportem sobie możesz wszystko załatwiać, rozumiesz?
Nie, no jeżeli tak to będzie, czyli analogowa wersja kodu Q R, tak jak powiedziałeś, to do tych ludzi starszych, do tych ludzi starszych to dotrze, no nie?
No tak.
Oni będą wiedzieli, mają karteczkę, mają naklejoną jakąś tam inną karteczkę i to działa.
Tak jak były dowody kiedyś książeczkowe takie.
Ale wiesz, ja całkiem, całkiem poważnie odnosiłem się do twojego kodu Q R, o którym oczywiście myślę, że większość ludzi wie, o czym mówię. Jeszcze raz powtórzę, powiedz starszemu, starszej osobie, weź yy, laptopa, chciałem powiedzieć, weź komórkę, <clears throat> tylko to, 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 to taką z dużym ekranem, podejdź gdzieś tam, ktoś ci na, wyślij es em es a, tam się wygeneruje ci kod Q R, później ten kod Q R musisz po prostu aktywować na ekranie, później podejdź do czytnika, sobie przed czytnikiem pokaż kod Q R.
Nie, nie.
Co ten człowiek z tego rozumie, człowieku?
Nie, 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 to nie przejdzie. To ja sobie zdaję z tego sprawę, że to nie przejdzie.
Po prostu to nie przejdzie.
Ale, ale książeczkowy dowód, ludzie ci starsi są przyzwyczajeni do książeczkowego.
A książeczkowy by przeszedł.
No, bo to książeczkowy dowód, paszport, naklejka będzie, będzie miło, przyjemnie i tyle, nie?
Słuchaj, na zakończenie jeszcze się z jednej rzeczy pośmieję, z której się już śmiałem ze dwa czy trzy razy, ale pośmieję się po raz kolejny, czyli przypomnę historię naszego, naszej niechęci do szczepionek, a więc szczepionki były pierwsze Pfizer i Moderna, które były modyfikowane genetycznie, które zmieniały, miały zmieniać kod genetyczny człowieka, a więc rogi miały nam rosnąć, wiesz, nosy miały się zmieniać w trąby.
Dobra.
świńskie ogonki miały nam powyrastać. Nikt nie chciał po prostu takiej operacji genetycznej przejść, no bo, no bo nie chciał przejść. No bo rzeczywiście, wiesz, jakby mi tam nos jeszcze bardziej urósł, to też bym chyba nie chciał, no nie? Po czym pojawiły się te stare, starszego typu szczepionki oparte na starszych technologiach, które są stosowane pewnie od jakichś lat trzydziestu, czyli AstraZeneca i Johnson and Johnson w tej chwili, no nie?
No.
I się okazało, że Astra generuje możliwość choroby zakrzepowej. Czy to prawda, czy nieprawda, do tej pory jeszcze się świat naukowy nie powiedział, czy to były tylko statystyczne przypadki, czy rzeczywiście coś tam się dzieje, no ale raptem wszyscy stwierdzili, że <clears throat> żadnych zakrzepów, nie nienawidzimy AstraZeneki, kochamy Pfizera, kochamy Modernę, wszyscy zapomnieli, wie, że te rogi będą rosły, te ogony się pojawią, trąby się pojawią, wszyscy chcą się szczepić teraz Pfizerami. Czy ty coś z tego w ogóle rozumiesz? A może to jest właśnie tak pozytywna kreacja, wiesz, yy, szczepienia, no nie?
Tak, kasa. No, no to teraz, dobra, no to poczekaj, podsumujmy ten odcinek. Czyli musimy sobie odpowiedzieć na to pytanie, jak przekonać ludzi, tak? Czyli co, mówić tylko po prostu o tym, że trzeba się szczepić i to samo za-, załatwi sprawę?
Szczepić. Na razie szczepić i pokazywać przez pozytywny przykład. Tam, gdzie są ludzie zaszczepieni, tam yy, po prostu...
A co z negatywnymi przykładami?
Z jakimi?
Z negatywnymi przykładami. Pokazywać czy nie?
No negatywny, pokazywać, że tam, gdzie jest niezaszczepiony. Czy w ogóle z głowy potrafisz powiedzieć, ile osób zmarło na, na koronawirusa oficjalnie w Polsce?
Nie, nie takich. A ile zmarło?
No powiedz z głowy taką. Ty jesteś mocno zorientowana, więc wiesz, twoje, twoje zgadywanki są zazwyczaj dosyć dobre, a więc twoja mina mówi, że w ogóle jesteś, wiesz, nawet nie szukasz tej wiedzy, nie wiesz, ile tego jest, no ale strzel tak sobie z głowy.
Nie jestem. sześćdziesiąt tysięcy.
siedemdziesiąt. Dochodzimy do siedemdziesięciu tysięcy. Wyobrażasz sobie, to jest, kurczę, to, to jest takie miasto jak moja Biała Podlaska, wiesz, no to kurczę, to jest kupa ludzi, no nie?
Ale to z chorobami towarzyszącymi, tak?
A co to są choroby współtowarzyszące?
No to są różne dodatkowe choroby, które mogą mieć wpływ na po-, słabszy stan organizmu, tak?
Jak zwał, tak zwał, wiesz, no ludzie umierają, no kurczę, nie przesadzajmy.
Zawsze będą umierać, tak samo jak będą się rodzić.
Wiesz, no kurczę, to mnie tak drażni, wiesz, to racjonalizowanie i zwalanie winy, <clears throat> że oni nie umarli, wiesz, na kowida, tylko umarli na jakąś inną chorobę. <clears throat> A jakie to ma znaczenie, czy umarli na chorobę pierwotną, bo ich COVID osłabił, czy zmarli na kowida, bo ich pierwotna choroba osłabiała, no. Złapali kowida i się mieszczą w tej statystyce, no nie?
W zależności jak to liczyć.
Wiesz, jak to matematyka.
No, a pokazujmy pozytywy, czyli pokazujmy Anglię, pokazujmy Izrael, pokazujmy, jak to działa w tych miejscach, gdzie ludzie są zaszczepieni. Pokazujmy, wiesz, jak działa wolność, bo przecież my jesteśmy strasznie zniewoleni w tej chwili tym kowidem. Za chwilkę potwieramy knajpy, potwieramy różne inne aktywności i tłumaczmy ludziom, ludzie, będziecie zaszczepieni, nie będzie przypadków, to wszystko będzie otwarte. Zaczniecie z powrotem chorować, boście się nie poszczepili, zamykamy z powrotem wszystko, no nie?
Dobra, słuchaj, jesteś zaszczepiony. Już drugą masz dawkę? Po drugiej jesteś, czy jeszcze nie?
Piąteczek.
To słuchaj. No to w piątek, w sobotę, to co? W sobotę do knajpy idziesz?
Yy, czy co w sobotę?
Do knajpy idziesz? Bo otwierają w sobotę ogródki.
Yy, dokąd? A, tak, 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 tak.
Tak, wybierasz się.
Mhm.
No i prawidłowo.
Znaczy wiesz, no ja się, ja się liczę tak, bo wszyscy moi znajomi, którzy drugi raz się Pfizerem zaszczepili, bo ja się na Pfizera załapałem, no to jednak odchorowali dosyć, dosyć, dosyć tak wiesz, yy, dwa, trzy dni. Przy czym za każdym razem ten y, schemat odchorywania był trochę taki śmieszny, wiesz, bo pierwszego dnia to ich mocno położyło, drugiego dnia też chorowali i marudzili, że, że strasznie się czuje, a trzeciego dnia zdobywali jakiś taki niesamowity, wiesz, dawkę energii i się po prostu brali i zasuwali tego trzeciego dnia tak, jak w życiu nie pamiętali, żeby tak zasuwali i to się tak jakoś tak powtarza, wiesz, z radością to obserwuję i się zastanawiam, jak to będzie ze mną, czy po prostu prześpię sobotę i niedzielę, a poniedziałek jak odpalę, to
Dopalacz będziesz miał do roboty, pójdziesz, to tam wszystko zostanie zbudowane moment.
<laughs> jak pójdę w długą.
Dobra, czyli co? Zobaczymy, co się będzie działo, jak oni będą promować dalej te szczepionki. I pewnie się spotkamy za jakiś czas i poruszymy znowu ten temat newralgiczny.
No to ci opowiem, jak to u mnie było, wiesz, po tej drugiej szczepionce.
Dobra, dobra, okej. To trzymaj się, do zobaczenia.
No, dzięki, na razie.